Dzień dobry, witam w tutorialu, jak napić się soczku wosanka, pięć witamin, napój jabłkowy w sposób bezrurkowy. Więc zaczynamy. Po pierwsze, musisz dostać sok w swoje ręce, a więc jeśli leci, to go łapiesz. Potem, jeśli nie masz rurki, bo jakiś ciula ci dał soczek bez rurki, musisz sobie poradzić nożem. Jeśli masz już dziurkę, yy, żeby napoić się tym jakże zajebistym soczkiem, musisz ścisnąć go w ten sposób. O. Ale jeśli nie trafiłeś do yy, swoich ust, musisz trochę przechylić. O tak. I teraz uwaga. A jeśli jeszcze raz nie trafiłeś, musisz przechylić tak. Jeśli się oblałeś, musisz skoczyć po papier toaletowy albo po chusteczkę. Ewentualnie zmniejsz odległość. Dobre. Bardzo dobre. Zajebiste. Kurwa mać!
Daj, daj teraz mój.
Czekaj. Jeszcze jeden?
Mogę ci przynieść swój.
<clears throat> Ochlapałeś? W końcu jesteś pierdolnięty.
No bierz to.
Masz kolejny swój.
Hello. Masz. To masz z rurką.
A teraz witam w tutorialu numer dwa. Jeśli masz soczek z rurką, otwierasz najpierw, yy, odrywasz o. Papierek, wyrzucasz w bezpieczne miejsce i ruchem posuwisto-zwrotnym uderzasz o nasadę soczku i przedziurawiasz sreberko.
Członka.
Jeśli nie trafiłeś, spróbuj ponownie. I do skutku. Trafiłem! Teraz, żeby napić się tego soczku, wystarczy przyłożyć do pyska. O, a. A możesz też na, spróbować na odległość, o tak.
Sio, sio.
Ale zajebiste. Chcesz spróbować?
<laughs> Po prostu ten telefon.
Obrałem.
A, a jest czysty.
Mm. Dziękuję, dobranoc.